Cześć, z tej strony K K Wilqu, witam was w kolejnym odcinku z serii na kanale Pure Farming. W tym odcineczku jadę przeorać pole. Tak jak w poprzednim odcinku zebrałam jabłka yy, i to, to pole. W tym odcinku będę je sadzić. Yy, tylko chwilę muszę sprawdzić coś jeszcze. Nie, to pole jeszcze nie urosło, ok. Czy jest pszenica? Jest pszenica. A więc tak o, muszę y, całe to pole posadzić i jak widać, to już mi bardzo mało brakuje. Co się dzieje? Już mi bardzo mało brakuje do tego, aby osiągnąć mój cel, żeby kupić sobie nowego traktora. Cieszę się, bo już za niedługo go będę mogła kupić. Mam już prawie te siedemdziesiąt tysięcy, ale wolę mieć jakieś zabezpieczenie i zebrać sobie dla przykładu siedemdziesiąt pięć tysięcy albo nie wiem, mieć pole do zebrania. Żeby po prostu mieć jakieś pieniądze w zanadrzu. Żeby nie, nie być z pustymi rękami, jakby któraś z moich maszyn jednak postanowiła się zepsuć. Mam plan, żeby również kupić sobie pole nowe po zakupie traktoru. Ale zanim ja zakupię traktor, to jeszcze muszę chwilę poczekać. To jednak się cieszę, bo nazbierałam szybciej te siedemdziesiąt tysięcy niż myślałam, że zbiorę. I jak widzę, jak już jestem bardzo blisko, to po prostu się cieszę bardzo. Opłaca się to, się ta praca. Nie idzie ona na marne. To widać bardzo. Nie, tak w ogóle to yy, bardzo lubię rysować. I chyba o tym już mówiłam w jakimś tam odcineczku. Yy, bardzo lubię rysować i rysuję dość dużo rysunków. Są to głównie rysunki z Sonika, postaci z Sonika. No i wychodzi mi to naprawdę bardzo dobrze, coraz lepiej. Dla przykładu ostatnio, bo w bardzo łatwy sposób da się nauczyć rysować daną postać przeros-, przy, po prostu jak ją się przerysuje. I później łatwiej ją same, samodzielnie narysować bez przerysowywania. No i ostatnio jak przerysowałam taką postać, no to ta postać wyglądała prawie tak samo jak na tym rysunku. A więc wyszło mi naprawdę dobrze, bo rysunek był, jest dalej piękny.
I moja praca też wygląda świetnie. I tak się zastanawiam, jeżeli ktoś by chciał, to niech napisze w komentarzu, czy chce, żebym ja pokazała, jak wyglądają te rysunki, żeby wstawić jakiś filmik y, na kanał lub shortsa y, tych moich y, prac, które mam. Mogłam pokazać, nie wiem, od początku, jak rysowałam, do końca, do tej mojej najlepszej, najlepszego rysunku. To już będzie zależało od Was i od tego, czy ktoś napisze w komentarzu, czy chce, czy nie. Jeżeli ktoś chciałby, to będę również robić ankietę, więc zapraszam do zagłosowania na tą ankietę. Jest ona, yy, kiedy się wchodzi w kanał czyjś, jest taka zakładka społeczność i tam będzie ankieta. Jeżeli ktoś chce zagłosować, to serdecznie zapraszam.
Na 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 ba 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 na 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 da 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 na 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 ba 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 o o o na na. Siedzę wieczorem ogarnięty moją ciszą, oni nie słyszą, a ja tak jak w transie, te proste dźwięki mnie kuszą. Nade mną chmury wiszą, wszystko jest takie łatwe i paradoksalne. A zadowolony niosę radość dzisiaj wszędzie, znowu się uśmiecham, wiem, że wszystko dobrze będzie. Zagubiony w tłumie, chcąc odnaleźć się w tym pędzie, buduję swoje życie na miłości fundamencie. Te chwile są z nami i nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami, z radością odkrywać każdy nowy dzień. To te chwile są z nami i nigdy nie zabierze nam już ich nikt. Nie zabierze nikt. Na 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 ba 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 na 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 da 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 da. Oni słuchają, lecz nie słyszą, między niebem a ciszą spotykamy siebie. Oni patrzą, lecz nie widzą, z twojej radości szydzą, przychodzą, kiedy są w potrzebie. Cisza wokół mnie, zapada zmrok, a ja nadal w nią wsłuchuję się. Serce swoim rytmem mocno upewnia mnie, że warto wierzyć w ludzi.
Pamiętaj o tym, że nadzieja karmi, a nie tuczy. Do szczęścia otwarte drzwi, nie szukaj kluczy. Twój anioł chce twą wiarę obudzić. Te chwile są z nami i nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami, z radością odkrywać każdy nowy dzień. To te chwile są z nami i nigdy nie zabierze nam już ich nikt. Nie zabierze nikt. Na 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 ba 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 na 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 da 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 na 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 ba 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 oh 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 na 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 da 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 da.
Hey, hey, I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. Hey, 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 I'm on vacation. If you don't like your life, then you should go and change it. Hey, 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 I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. Hey, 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 I'm on vacation every single day, every, every single day. Every single day, every single day. Every single day, every, every single day. Ay. Everybody sour like a lemon tree. I'm just smiling down upon my enemies. Do the shit I love it on a daily. You say you hate your job, but you'll never leave, never leave. But that ain't gonna be me, that ain't gonna be me. My brother called me up, said he saw me on T V. I said it wasn't easy, but right now I'm living breezy. Build this engine from the ground up, now my hands, they ain't so greasy, feel me? Hey, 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 I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. Hey, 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 I'm on vacation every single day, every, every single day. Every single day, every single day.
Every single day, every, every single day, ay.
Illuminate my future bright, so thankful for everything. Rejuvenating my inner light as I work hard for all I need. Open arms, embracing life and all of which you gave to me. Hard work, it pays off. I'm happy now, it's paying me. Close my eyes sometimes and feel as if I float away. I love the life I live and enjoy the ride along the way. I make a living out of living, yeah, that's what I say. I got one life to live and I would live in no other way.
Hey, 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 I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. Hey, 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 I'm on vacation every single day, every, every single day. Every single day, every single day. Every single day, every, every single day. Yo, Van Gogh, my earlobe, I can't hear, I'm here though. I may be a weirdo, but this is my year, yo. My life may be crazy, my lack of the lazy has let me do shit that I love on the daily. Daily, daily, get to do the shit I love up on the daily. Daily, daily, everybody go and live your daydreams up. Hey, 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 I'm on
Dobra, a więc skończyłam już orać pole, przy okazji musiałam je podlać również drugie pole, zasoby wody już dałam do jabłuszek, no i jeszcze dałam nawóz do pola. To wszystko, co zrobiłam w dzisiejszym odcinku. Wiem, że było przyspieszone tempo, dawno go nie dawałam, ale filmik już jest taki krótki, że nie miałam żadnego innego wyjścia i bez sensu, żebym teraz dogrywała swój głos, więc po prostu zrobiłam w przyspieszonym tempie. Nie obrażajcie się za to. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, życzę miłego dnia lub wieczora i cześć!
vacation every single day, cause I love my occupation. Hey, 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 I'm on vacation. If you don't like your life, then you should go and change it. Hey, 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 I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. Hey, hey.